Rosja, a dokładniej doradca samego Władimira Putina, oskarża Stany Zjednoczone o ukrywanie finansowej bomby atomowej. Według Antona Kobyakova Donald Trump chce wepchnąć dług USA, który wynosi 35 bilionów dolarów, w stablecoiny, żeby później zresetować cały system finansowy. Brzmi jak teoria spiskowa? Może tak, ale problem w tym, że to wcale nie jest takie niemożliwe. W tym filmie zastanowimy się nad tym, dlaczego Rosja tak uważa i czy rzeczywiście Stany Zjednoczone mogą wykorzystać kryptowaluty do zresetowania swojego długu.
Еще раз простыми словами. У них сейчас валютный 35-триллионный долг, они его загоняют в крипту, в облако, обесценивают и начинают с нуля. Это для тех, кто очень любит заниматься криптой.
Niedawno Donald Trump podpisał ustawę, która może być pewnym wstrząsem na rynku finansowym. Nazywa się Genius Act i jest pierwszym w historii prawem federalnym dotyczącym stablecoinów. Na pierwszy rzut oka wygląda niewinnie. Rząd chce, żeby stablecoiny były bezpieczne, przejrzyste i w pełni audytowane. Standardowy dokument, można by powiedzieć, ale diabeł tkwi w szczegółach. Po pierwsze, każdy stablecoin musi być zabezpieczony w 100% amerykańskimi obligacjami skarbowymi albo gotówką z banku. Po drugie, wydawcy mają obowiązek publikować comiesięczne raporty rezerw weryfikowane przez niezależnych audytorów. A po trzecie, emitenci stablecoinów nie mogą wypłacać odsetek, tak żeby przypadkiem nie robić konkurencji bankom. Brzmi jak zwykła regulacja, prawda? Ale jeden z tych punktów tak naprawdę zmienia bardzo dużo. No bo zastanówmy się, co to znaczy w praktyce. Każdy nowy stablecoin, każdy nowy cyfrowy dolar na blockchainie w uproszczeniu oznacza kolejnego kupca na obligacje. Oczywiście w takim dużym uproszczeniu, bo emitent może trzymać jeszcze gotówkę, ale jednak buduje to popyt na obligacje. Do tej pory amerykańskie obligacje kupowały głównie inne państwa, jak Chiny, Japonia, Arabia Saudyjska, ale ich apetyt powoli maleje. Dlatego USA wymyśliło sprytną sztuczkę. Teraz to emitenci stablecoinów, tacy jak Tether czy Circle, są zmuszeni trzymać ogromne ilości amerykańskich papierów wartościowych. I w ten sposób ciężar utrzymania długu USA przerzuca się w pierwszej kolejności na emitentów stablecoinów, a oni wykorzystują do finansowania miliardy zwykłych użytkowników tych stablecoinów na całym świecie. Więc można tak przyjąć, że kiedy wysyłasz USDT czy USDC, pośrednio wspierasz amerykański rząd. To genialne. Ameryka stworzyła mechanizm, w którym cały świat, chcąc czy nie chcąc, dokłada się do finansowania 35 bilionów dolarów długu. Aktualnie to jest oczywiście jakiś malutki promil w morzu potrzeb, ale prawdopodobnie plan zakłada, że z roku na rok rola stablecoinów będzie wzrastać.
Америка прямо сейчас пытается поменять правила на рынке золота и криптовалют. Вспомните, какой у них долг. 35 триллионов долларов. В общем-то, это два альтернативных валютному сегменту мировых рынка. Действия Вашингтона в этом направлении отчетливо демонстрируют одну из главных американских задач. Они очень хотят решить проблему снижения доверия к доллару. США, как это было и в 30-е, и в 70-е годы, будут решать свои финансовые проблемы за счет всего мира, загоняя всех куда? В криптовалютное облако. Со временем, когда часть госдолга США будет размещена в стейблкоинах, США обесценит этот долг.
A jeżeli to ty chciałbyś zasilić swój portfel jakąś dawką stablecoinów, żeby zawsze być gotowym do działania, to możesz to zrobić, korzystając z oferty naszego partnera, giełdy zondacrypto. Rejestrując się z kodem BITHUB, otrzymasz dostęp do unikalnych korzyści. Link oraz więcej informacji na ten temat znajdziesz w opisie. No dobra, ale kto by tam wierzył w rosyjską propagandę? Powiedzmy sprawdzam. Żeby zrozumieć, jaka jest skala tego zjawiska, musimy spojrzeć na liczby. Największym emitentem stablecoinów na świecie jest Tether. Trzyma już prawie 100 miliardów dolarów w amerykańskich obligacjach skarbowych. To sprawia, że Tether stał się jednym z największych prywatnych nabywców długu USA, ale nie konkuruje z Chinami czy Japonią. Nie jest nawet blisko. Faktem jest, że ta zmiana może mieć bardzo ładny efekt skali. Za każdym razem, gdy ktoś na Filipinach czy tam w Polsce przesyła USDC, to gdzieś w tle kupowane są amerykańskie papiery skarbowe. W ten sposób użytkownicy stablecoinów na całym świecie rzeczywiście w jakiś mikrosposób finansują deficyt USA, nawet o tym nie wiedząc. Rosja nie rzuca takich oskarżeń więc całkowicie bez powodu. Moskwa widzi w tym podstęp. Zamiast tradycyjnie sprzedawać obligacje innym krajom, Ameryka stworzyła system, w którym cały świat nieświadomie lub świadomie, w zależności od konsumenta, kupuje ich dług.
Dla Rosji, która sama walczy z sankcjami, izolacją finansową i spadającą wartością rubla, to podwójne zagrożenie. Po pierwsze, stablecoiny umacniają dominację dolara na rynkach międzynarodowych. Po drugie, sprawiają, że Ameryka staje się mniej zależna od zagranicznych wierzycieli, takich jak Chiny. Dlatego właśnie Rosja bije na alarm, bo widzi, że dolar dzięki stablecoinom może wejść na wyższy poziom hegemonii, a reszta świata zostanie sprowadzona do roli sponsora długu. Ale trzeba oddzielić fakty od propagandy, bo Rosja może i słusznie zauważyła mechanizm, ale dramatycznie wyolbrzymiła sprawę. Rosjanie mówią, Ameryka wrzuca 35 bilionów długu w stablecoiny i resetuje cały system finansowy. No brzmi to groźnie, ale czy naprawdę się w ten sposób da wyzerować dług? No nie. Obligacje kupione przez Tethera czy Circle wciąż istnieją, dług nie znika, zmienia tylko właściciela. Ameryka nie kasuje długu, ale przerzuca jego ciężar na miliardy użytkowników stablecoinów na całym świecie, a to wciąż mikroskala. Wciąż największymi nabywcami obligacji państwowych pozostaną inne państwa. W praktyce USA nie pozbywa się 35 bilionów długu, tylko rozsmarowuje je po całym świecie w taki sposób, że każdy użytkownik stablecoinów pośrednio dokłada swoją mikroskopijną cegiełkę. Ale USA to nie jedyny hegemon, który rozgrywa rynek kryptowalut. BlackRock chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Ostatnio na światło dzienne wypłynął skrywany przez nich sekret. Pewnie nigdy byś się o tym nie dowiedział, gdyby nie ten film, który dla ciebie przygotowałem. Koniecznie zobacz go już teraz.